Masz ochotę na coś lepszego niż fast food? Zrób w domu chrupiące nuggetsy, soczyste w środku, chrupiące na zewnątrz. Zaczynamy od marynaty. Do miski wlewamy pół szklanki mleka, to sekret soczystości. Dodajemy przyprawę gyros. Dodajemy przyprawę do kurczaka. Dodajemy odrobinę curry i czosnek. Dodajemy również sól i dwie łyżki oleju. I wszystko dokładnie mieszamy. Następnie fileta kroimy w cienkie plasterki, około pół centymetra. Cały pokrojony filet wrzucamy do marynaty. Dokładnie mieszamy. Przykrywamy folią spożywczą i wkładamy do lodówki. Na około godzinę, ale może być dłużej. Będzie jeszcze lepszy. Dalej robimy szybki sos do nuggetsów. dwieście gramów jogurtu greckiego, jedna łyżka majonezu, sól, pieprz. Dodajemy posiekany koperek i dodajemy przyciśnięty przez praskę czosnek. Ja lubię dużo, wy możecie dodać mniej. Wszystko dokładnie mieszamy i sos gotowy. Następnie robimy panierkę. Dwa jajka ubijamy z odrobiną soli. Na patelni rozgrzewamy trochę więcej niż zwykle oleju i panierujemy mięso. Klasyka. Mąka, jajko i na koniec panierujemy w panko. Panko daje mega chrupkość, więc warto. Smażymy na średnim ogniu z obu stron do złotego koloru. Gotowe w kilka minut. I nuggetsy są gotowe. Można podać jako przekąskę, albo jak pokażę w następnym filmie, zawinąć w tortillę i zrobić domowego kebaba. Ale uwierzcie mi, dzięki tej marynacie wychodzą mega soczyste. Jeśli podobają Ci się takie przepisy, kliknij subskrybuj, daj łapkę i napisz, czy robisz takie nuggetsy.